W ostatnich dniach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku sytuacja epidemiczna w Polsce wzbudza niepokój. O ocenę tego, co dzieje się w gabinetach lekarskich, poprosiliśmy doktora Pawła Grzesiowskiego, pediatrę, immunologa i eksperta Naczelnej Izby Lekarskiej do spraw walki z COVID dziewiętnaście. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, jak oceniłby pan aktualną sytuację epidemiczną w Polsce i czy mamy powody do obaw?
Problem nawracających czy, czy nasilających się infekcji wirusowych układu oddechowego obserwujemy już od mniej więcej końca sierpnia, a, a, a na pewno już od początku września tego roku. Duża aktywność wirusów takich jak R S V czy adenowirusy była już obserwowana właśnie z końcem lata i na początku jesieni. To zapowiadało trudny rok, bo przecież wiemy, że w tej chwili nie ma już żadnych ograniczeń mobilności ani interakcji międzyludzkich. W związku z tym wiadomo było, że ta zwiększona aktywność wirusów nałoży się na sezonową grypę, no a jeszcze wciąż przecież krąży koronawirus, więc no już we wrześniu można było przewidywać, że będziemy mieli bardzo trudny koniec roku i początek przyszłego roku.
Panie doktorze, czy pana zdaniem znajdujemy się nadal przed szczytem zachorowań e, związanych z grypą i wirusem R S V?
Szczyt zachorowań R S V chyba już mamy za sobą, a, a przynajmniej nie ma w takich gwałtownych wzrostów, dlatego że ten wirus zaczął atakować jeszcze latem i tak naprawdę chyba jego największa aktywność to był właśnie okres wrzesień, październik i kończył się trochę w listopadzie. Natomiast w tej chwili widzimy, że dominuje wirus grypy, na który nakładają się inne infekcje, przy czym też trzeba tutaj to mocno podkreślić, że w różnych grupach wiekowych ta sytuacja wygląda różnie. W tej chwili znacznie więcej dzieci, na przykład młodszych, tych do czwartego roku życia, choruje na R S V niż na grypę. Natomiast w starszych grupach wiekowych dominuje grypa i to najczęściej jest grypa typu A. Także ten sezon będzie dłuższy, to już jest dłuższy, a będzie prawdopodobnie taki rekordowy, no dlatego, że mamy właśnie mieszaninę wirusów, a jednocześnie wiele osób jest podatnych na zakażenie.
E, panie doktorze, czy ta sytuacja zła ze szpitali um, może wynikać również z tego, że koronawirus uszkodził, czy wręcz wpłynął na nasz układ immunologiczny, osłabiając jego działanie? Czy tylko i wyłącznie uwolnienie, że tak powiem, naszej mobilności społecznej i kontaktów społecznych jest przyczynkiem do tego, że mamy taką, a nie inną sytuację epidemiczną?
No, niestety wydaje się, że mamy do czynienia ze skumulacją kilku czynników. Po pierwsze, pamiętajmy, że człowiek nabywa odporności tak zwanej adaptacyjnej poprzez kontakty właśnie z wirusami czy bakteriami w otoczeniu. I niewątpliwie ponad dwa lata spędzone w pandemii, gdzie mieliśmy jednak znaczne ograniczenia tych kontaktów, no poprzez chociażby maski, czy przez no, zdalną naukę i tak dalej, to oczywiście te czynniki wpłynęły na mniejszy kontakt ludzi z wirusami. Jeżeli przez dwa lata mieliśmy mniej kontaktu, to oczywiście też ta bieżąca adaptacyjna odporność będzie niższa. Czyli inaczej mówiąc, te osoby, które nie zachorowały na grypę rok temu czy dwa lata temu, teraz mogą zachorować i skumulowała nam się ta liczba osób podatnych w tym sezonie. To po pierwsze. Po drugie, nie możemy absolutnie wykluczyć, a wręcz przeciwnie, mamy coraz więcej danych na ten temat, że jest, że koronawirus uszkadza naszą odporność. Nie mamy jeszcze pełnego obrazu tej sytuacji, ale z punktu widzenia klinicznego widzimy, że wiele osób cierpi na reaktywację uśpionych wirusów, chociażby półpasiec, prawda, czyli aktywacja wirusa ospy, czy wirus cytomegalii, czy mononukleozy. Widzimy również zwiększoną liczbę zachorowań na choroby autoimmunologiczne po kowidzie, a więc nie ma wątpliwości, że COVID uszkadza naszą odporność. Pytanie na jak długo i pytanie w jakim zakresie. Tu będą wciąż potrzebne jeszcze badania kliniczne dokładne, ale to jest fakt, że osoby, które przeszły COVID, są bardziej predysponowane do kolejnych infekcji innymi czynnikami infekcyjnymi. A więc tu musimy jasno powiedzieć, że mamy właśnie kumulację tych dwóch elementów, a trzecim jest to, że nie stosujemy w tej chwili już żadnych barier, czyli nie ma maseczek, nie ma żadnych ochron, nie ma zmniejszonej mobilności, czyli no niestety wirus może szerzyć się w dowolny sposób.
Panie doktorze, jeszcze zapytam o ten, o tą kwestię związaną z niedoborami odporności. Wspomniał pan, że nie wiadomo, jak długo te niedobory odporności mogą się utrzymywać. Czy w pana gabinecie widzi pan małych pacjentów, którzy przebyli COVID dziewiętnaście i rzeczywiście wykazują objawy tych niedoborów odporności i jak tak naprawdę mm, możemy sobie z tym radzić? Czy jest w ogóle jakiś sposób, aby nad tym zapanować?
Ja bardzo wielu pacjentów konsultuję właśnie po-covidowych w, w różnych aspektach, również właśnie takich odpornościowych i widzimy tutaj sporo osób, które po kowidzie sygnalizują wyraźnie, że od momentu przejścia tej choroby nie mogą sobie poradzić z kolejnymi infekcjami, że to są jakby takie ciągłe pasmo chorób nawracających infekcji układu oddechowego, czasami nawet wymagających leczenia antybiotykami, ponieważ są to na przykład nawracające anginy. Także, także mamy takich pacjentów i nie ukrywam, że interwencja terapeutyczna w tym zakresie no, jest ograniczona, dlatego że my nie mamy leków tak naprawdę, które w cudzysłowie wspomagają odporność, czyli, czyli jakby od, odbudowują jakieś ewentualne deficyty, które powstały po kowidzie. <clears throat> My nie mamy takich celowanych leków, które mogłyby być tu użyte jako właśnie wspomagające układ odporności. W związku z tym sięgamy po no, ogólnie dostępne środki stymulujące, czyli chociażby leki immunomodulujące, takie jak nieswoiste szczepionki, czy zwiększamy podaż witaminy D trzy, czy próbujemy wspomagać poprzez no, dostarczenie w diecie większej ilości kwasów omega trzy i tak dalej. To są takie interwencje, no, można powiedzieć, nieswoiste. One nie mają bezpośrednio wpływu na, na to, co się dzieje w, w organizmie, więc tu jest ten problem, że, że osoby z takimi deficytami, które powstały po kowidzie, no, właściwie są w tej chwili bezbronne. Nie mamy takich celowanych interwencji. Także tu możemy jedynie mówić o, o profilaktyce nieswoistej, czyli na przykład właśnie takim osobom zalecać noszenie maseczek, właśnie te leki immunomodulujące, jak również szczepienia przeciw grypie, no bo to akurat możemy zaproponować i tutaj no nie spodziewam się jakichś znacznie gorszych efektów szczepienia u tych osób.
Panie doktorze, wspomniał pan o szczepieniach. Ministerstwo Zdrowia w końcu planuje uwolnić szczepienia w tym sensie, że będą wystawiane zlecenia e-skierowania i każdy pacjent będzie mógł przyjść do apteki czy O P O Z-u bez problemu, że tak powiem, z ulicy zaszczepić się przeciwko grypie. Czy to jest moment, żeby szczepić, czy, czy to już jest za późno? Jak ocenia pan w ogóle decyzję Ministerstwa Zdrowia, bo wydaje się ona dość spóźniona, tak samo um, jeśli chodzi o użycie potrójnych testów w P O Z-ach, które miałyby od pierwszego stycznia wejść w ramach e, świadczeń opieki zdrowotnej.
No niestety generalnie trzeba powiedzieć, że wszystkie te decyzje, które zresztą nie są jeszcze przecież wdrożone, one wszystkie są opóźnione, dlatego że tak naprawdę mamy w tej chwili no, bardzo duże liczby zachorowania. Przypomnę, że na grypę mamy zachorowalność dzienną ponad sto dziesięć przypadków na sto tysięcy mieszkańców i takiej zachorowalności myśmy nie notowali od kilkudziesięciu lat, więc to pokazuje, w jakim momencie jesteśmy, prawda? I te interwencje, jeżeli nawet Otrzymamy testy, no znakomicie, tylko że to już jest działanie w, w, w pełnym okresie fali epidemicznej i skuteczność tych działań będzie zatem niższa, no bo byłoby zdecydowanie lepiej mieć te testy we wrześniu, czy od września i wtedy moglibyśmy świadomie diagnozować, leczyć, ograniczać transmisję wirusa. W tej chwili powstrzymanie tej fali już jest niemożliwe. Ona już jest tak rozkręcona, że będą chorować kolejni ludzie. Testy będą oczywiście pomocne, ale nie powstrzymamy już tej masowej zachorowalności. To samo, jeżeli chodzi o szczepienia. Pamiętajmy, że żeby szczepionki zadziałały, potrzebujemy co najmniej dwóch tygodni. Zanim wejdzie ten system, jeżeli on wejdzie od pierwszego stycznia, a wątpię, bo, bo jest on zapowiadany od kilku miesięcy, a wciąż go nie ma, więc nawet jeśli będziemy mieli jakiś system ułatwiający szczepienia, to proszę zauważyć, że znowu załóżmy, że ludzie zaszczepią się około dziesiątego, piętnastego stycznia, to do końca stycznia jeszcze nie mają odporności, czyli tak naprawdę ta szczepionka zacznie działać w lutym, a i to już jest zdecydowanie za późno. Także namawiam oczywiście do szczepienia i zachęcam teraz także, bo kto nie chorował na grypę, to ma szansę w, w ogóle nie chorować, jeśli się zaszczepi, a jeśli ktoś chorował już nawet na grypę, to przecież pamiętajmy, że w szczepionce są cztery różne serotypy wirusa i, i warto się zaszczepić nawet wtedy, kiedy się przeszło grypę, ale to też nie powstrzyma już tej fali, która trwa.
Panie doktorze, bardzo serdecznie dziękuję za ten głos. Życzymy panu w nowym roku przede wszystkim zdrowia i spokoju. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku działania nie będą tak spóźnione, <laughs> jeśli chodzi o Ministerstwo Zdrowia i nasze własne, czyli działania społeczeństwa i decyzje społeczeństwa. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i życzę Państwu również zdrowia i nie dajcie się Państwo po prostu zarazić. Używajmy maseczek w tych miejscach, gdzie są, gdzie jest wiele osób w, w zamkniętych pomieszczeniach, bo jednak mimo wszystko maseczka działa od zaraz. Jest takim narzędziem, które możemy użyć w każdym momencie i skutecznie chroni przed przenoszeniem wszelkich wirusów czy bakterii drogą kropelkową.
Bardzo serdecznie dziękujemy za te rekomendacje.
Kłaniam się, do widzenia.
Kłaniamy się nisko.